Hej, z tej strony Mateusz z autoprezent.pl i w tym filmiku pokażę Wam, jak zarezerwować przejazd super samochodem, zarówno kupując voucher w naszym portalu, jak i w portalu zewnętrznym. Ale najpierw zajmiemy się voucherami z autoprezent.pl. Pierwsze, co musimy zrobić, to wpisać kod vouchera. Znajduje się on w prawej dolnej stronie vouchera, zaraz pod kodem kreskowym, tak jak tutaj mamy to zaznaczone. Kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, to wpisać numer zamówienia. Tak samo jest on w prawej dolnej stronie vouchera. Pokażą nam się informacje o naszym voucherze. My akurat mamy voucher na przejazd Arielem Atomem i Ferrari F430 na torze w Jastrzębiu. Pierwsze, co musimy zrobić, to wpisać swoje imię i nazwisko, swój adres, ja akurat wpiszę tutaj adres naszej firmy, swój adres e-mail, ja również tutaj wpiszę do nas adres e-mail, swój numer telefonu, jakbyśmy dzwonili z jakimiś dodatkowymi informacjami oraz jeżeli mamy jakieś uwagi, w tym miejscu możemy je wpisać. Ja tutaj wpiszę, że to jest zamówienie testowe. Kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, to zaakceptować regulamin i następnie możemy przejść do wyboru przejazdu. My mamy voucher na tor w Jastrzębiu, ale my dajemy możliwość wybrania sobie dowolnego toru w Polsce. Z tego powodu właśnie po filtrowaniu możemy przejść sobie również do torów w Borsku czy do torów w Bednarach. Ale my skupimy się na torze w Jastrzębiu, bo na tym torze chcemy jechać. Przejdźmy do najbliższej imprezy. Jest ona w maju, ale nas interesuje czerwiec, dlatego przewimy o kolejny miesiąc. Jak widać, mamy dostępny termin 26 czerwca. Co pozostaje nam zrobić, to zaznaczyć tę datę, przez co pojawi się okienko z powiadomieniem o wybranej dacie eventu. Klikamy OK, a następnie wystarczy kliknąć Rezerwuj na dole strony. To wszystko. Nasza rezerwacja została przyjęta. Przejdźmy teraz do voucherów zewnętrznych.
Jest to bardzo podobne jak w przypadku voucherów z AutoPrezent, przy czym tutaj zaczynamy od wyboru partnera. My wybierzemy sobie może Groupon. Po prawej stronie pokażą nam się podpowiedzi, w których miejscach vouchera znajdziemy takie informacje jak kod zabezpieczający czy numer vouchera. W przypadku Grouponu znajduje się on w lewej górnej części vouchera. Przepiszmy sobie kod zabezpieczający oraz numer vouchera. W przypadku Grouponu jest to kod Grouponu. Następnie odpowiemy na parę pytań, takich jak na który tor mamy wykupiony przejazd. W naszym wypadku jest to Poznań Główny. Ilość samochodów, ilość okrążeń, to czy jedziemy jako pasażer czy kierowca. No i oczywiście najważniejsza sprawa, czyli samochód. Mamy wybranego Nissana GTR. Następnie podajemy swoje imię i nazwisko. Podajemy swój adres. Ja tutaj podam adres firmowy. Również musicie podać swój numer telefonu. Ja tutaj przepiszę z przykładowego. Podajecie swój adres e-mail. Ja też również podam adres autoprezentowy oraz dodatkowe uwagi do zamówienia, jeżeli jakieś posiadacie. Następnie akceptujecie regulamin serwisu i możecie wybrać, na którym torze chcecie jeździć. Wybieramy Poznań Główny, ale nie pasuje nam data kwietniowa. Przewiniemy ją sobie na maj. Wybieramy przykładowo 16 maja. Zaznacza się to na zielono. Zjeżdżamy niżej i klikamy przycisk rezerwuj. Ten voucher został już zapisany na imprezę. W innym przypadku pojawi się okienko z tym, że zostaniecie poinformowani przez obsługę o przyjęciu rezerwacji. To wszystko. A tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia na torze. Cześć!